Jeżeli jesteś nowy na naszym kanale i chcesz kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym linkiem kliknij w nazwę naszego profilu na YouTube. Po przeniesieniu na główną stronę naszego profilu w prawym górnym rogu znajdziesz linki do giełd i portfela, z których możesz bezpiecznie korzystać.
Witam wszystkich serdecznie. Nagrywamy dla Was z Dubaju razem z Philem Koniecznym. Cześć Phil.
Witam wszystkich.
Moi drodzy, macie przed sobą fajne widoki, więc będziecie naszymi oczami. A ja rozpocząłem z Philem taki cykl, w którym mówimy bardzo dużo na temat kwestii mentalnych, które są moim zdaniem no, takim fundamentem, jeżeli w ogóle chcemy myśleć o inwestycjach poważnie, bo nawet przed chwilą Filip nazywa, nagrywał z Kubą Midlem wywiad i poruszyli kilka fajnych kwestii, ale przejdźmy może do takich rzeczy, bo jak przylecieliśmy na miejsce, to powiedziałeś mi o czymś takim jak bieda mental. Jakbyś mógł trochę więcej powiedzieć, co się za tym kryje, bo poruszyliśmy kilka takich różnych tematów, które tam e, <laughs> za tym pojęciem się kryją, a myślę, że one są kluczowe do tego, aby faktycznie inwestorzy też, nasi, którzy nas oglądają, mogli spojrzeć na to i w pewien sposób o tym pomyśleć też inaczej. Więc zaczynamy. Bieda mental.
<laughs> Jeżeli chodzi o bieda mental, e, ostatnio odkryłem coś takiego, że w ogóle dlaczego ja zacząłem robić mój kanał YouTube, dlaczego zacząłem nagrywać o kryptowalutach. E, bardzo chciałem pomóc e, tym osobom, które mają mniej pieniędzy. Zależało mi na tym, by pomóc osobom, które mają kredyty, osobom, które mają nieciekawą sytuację e, w tej chwili i, i, i e, no po prostu chcą jakoś z niej wyjść. Zauważyłem, że kryptowaluty tak naprawdę są jakby trampoliną, opcją, że dzięki której mogą oni zarobić więcej, zmienić swoje życie. Natomiast w czas, z czasem, jak, jak nagrywałem te, te, te filmy na moim kanale YouTube, bo to już trwa od czterech lat, jak dodamy jeszcze bloga, którego prowadziłem wcześniej przed kanałem YouTube, to mamy tutaj naprawdę już, już no, ponad cztery i pół roku, jak przekazuję wiedzę. I okazało się, że tak naprawdę doszedłem do wniosku, że osoby, które są bogate, bogacą się jeszcze bardziej, a osoby, które są biedne, po prostu pozostają biedne. I ci inwestorzy, którzy są biedni, zamiast wykorzystać kryptowaluty do zmiany swojego życia, po prostu są dawcami kapitału. I tak naprawdę w większości przypadków ja tutaj nie ma rozgraniczenia, że ja pomagam ludziom biednym lub też bogatym. Ja po prostu pomagam ludziom, którzy są mądrzy, którzy mają odpowiedni mindset, którzy mają odpowiednie myślenie. I zauważyłem coś takiego, że osoby, które mają pieniądze, które mają odpowiednie oszczędności, doszły do tych pieniędzy zazwyczaj dzięki temu, że miały odpowiedni mindset, mają do tych pieniędzy szacunek, wiedzą, jak ciężko jest też mnożyć te pieniądze, może nie zarabiać, tylko jak mnożyć te pieniądze, wiedzą, ile realnie daje zarobić złoto, srebro, nieruchomości, a ile dają kryptowaluty i potrafią one po prostu realizować zyski, a jednocześnie też wkładając większe pieniądze nominalnie, zarabiają także więcej. I dla przykładu możemy sobie powiedzieć, że jest osoba, która ma powiedzmy milion złotych oszczędności i postanowiła zainwestować tyle, ile jest w stanie stracić, czyli pięćdziesiąt tysięcy złotych, sto tysięcy złotych, pięć, dziesięć procent swoich oszczędności. No i taka osoba bez problemu jest w stanie na przykład zarobić pięcio-, sześciokrotnie. Już nawet nie mówimy tutaj o osobach, które na przykład kupiły portfolio pod hossę, które przygotowałem, które urosło dwanaście razy w ciągu czterech miesięcy, ale nawet tak jak rozmawiałem z Kubą Midlem, on sam zresztą wrócił do ciekawej kwestii, że ostatni wywiad z nim przeprowadzałem, kiedy Bitcoin kosztował dziesięć tysięcy dolarów. On taki był niechętnie nastawiony do Bitcoina, twierdził, że to już nie urośnie i doszedł do sześćdziesięciu tysięcy dolarów. To jest sześć razy w górę, nawet licząc, że pięć razy w górę. Taka osoba, która inwestuje pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych, nagle robi pięć, pięćset tysięcy złotych, sześćset tysięcy złotych i ona po prostu wypłaca te pieniądze, bo te pieniądze to jest na przykład dom, to są dwie kawalerki pod wynajem, to są jakieś pieniądze, które mają powiedzmy realną wartość i mogą coś tam e, zmienić, e, zmienić w życiu, podbudować. Jednocześnie taka osoba wie, że to jest połowa tego, co do tej pory w życiu udało jej się odłożyć. Natomiast osoby, które mają mniej pieniędzy, niestety ja nazywam to bieda mentalem i to oczywiście nie znaczy, że każdy, kto ma mniej pieniędzy, tak myśli. Ja mam nadzieję, że tak nie jest. Nie, niestety jednak zauważyłem to, a zwłaszcza te spadki pokazały, że osoby, które mają mniej pieniędzy, są niekonsekwentne w podejściu do tego, ile mają pieniędzy. Co przez to rozumiem? Dla przykładu taka osoba niech ma odłożone dziesięć tysięcy złotych przez całe swoje życie i na samym starcie ona już e, popełnia podstawowy błąd, bo rzadko kiedy taka osoba inwestuje tysiąc złotych. Rzadko kiedy taka osoba inwestuje pięćset złotych. Takie osoby często inwestują trzy, pięć czy też nawet i dziesięć tysięcy złotych, czyli wszystko, ponieważ one uznają, że jak zainwestują pięćset złotych i to nawet urośnie im dziesięć razy, to te pieniądze nic w ich życiu nie zmieniają. I teraz z jednej strony właśnie to jest podejście na zasadzie pięć tysięcy złotych nic nie zmienia w moim życiu, ale z drugiej strony zapominają o tym, że oni mają tylko dziesięć tysięcy złotych przez całe swoje życie odłożone.
Mhm.
To jest w dalszym ciągu połowa więcej pieniędzy niż odłożyli przez całe swoje życie. Ale oni mówią, że pięć tysięcy nic, nic im nie zmienia. Z drugiej strony inwestują dziesięć tysięcy złotych i nagle się okazuje, że bitcoin spada albo kupili jakieś altcoiny i nagle mają połowę mniej, czyli tracą pięć tysięcy złotych, teoretycznie pieniądze, które nic tam i tak im nie zmienią w życiu i nagle dzieje się coś strasznego. O Boże, straciłem pięć tysięcy złotych, sprzedaję, bo nie mogę pozwolić sobie na stratę więcej pieniędzy, straciłem połowę swoich życiowych oszczędności. To jest ten, ten sam, ten same pięć tysięcy złotych, A w dwóch różnych sytuacjach dla tej, dla tej osoby stanowi różną wartość. Zarobić pięć tysięcy to dla nich jest mało, ale stracić pięć tysięcy to już jest koniec świata. Podstawowy błąd takie osoby popełniają, czyli inwestują więcej niż są w stanie stracić. Zamiast zainwestować pięćset złotych, tysiąc złotych, inwestują pięć lub dziesięć tysięcy złotych, żeby, żeby te pieniądze były w stanie zmienić ich życie. I znowu kolejny bieda mental, te osoby, jeżeli zarobią nawet pięć sześć razy, tak jak chociażby od ostatniego wywiadu do, do teraz, <clears throat> na tylko i wyłącznie samym bitcoinie, dla takich osób to jest mało. Bo nawet jak one zrobią z dziesięciu tysięcy złotych sześćdziesiąt tysięcy złotych, to one uznają, że e, co to są za pieniądze, poczekam jeszcze. Poczekam, aż będę miał na kawalerkę. Albo ostatnio popularne słyszałem, poczekam, aż będę miał milion złotych. Co też jest kompletną bzdurą, bo uświadomiłem temu człowiekowi, że, że to jest nierealne. Była taka sytuacja, że ktoś mi napisał, że no on poczeka, aż będzie miał milion złotych. No i się zapytałem, a ile zainwestowałeś? No tyle i tyle, a ile masz? No mam tyle i tyle. I ja obliczyłem tej osobie, że słuchaj, żebyś ty miał milion złotych, no to bitcoin by musiał jeszcze urosnąć sześć razy od obecnej ceny. Aha, i ta osoba wszystko w bitcoinie ma. I mówię, i to było przy poziomie sześćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów za bitcoina. Mówię, ten bitcoin musiałby urosnąć jeszcze sześć razy, żebyś ty zrobił milion. I teraz pytanie, czy bitcoin urośnie do trzystu sześćdziesięciu do czterystu tysięcy dolarów w tym cyklu? No moim zdaniem jest to mało prawdopodobne. Czy chcesz zostać wiecznym hodlerem? Czy chcesz liczyć, że może nie być kolejnego cyklu i ryzykować? Czy nie lepiej jest wyjść teraz, poczekać na odpowiedni moment, żeby wejść, nauczony na pewnych błędach, nauczony tym, tą cyklicznością bitcoina, wejść gdzieś w okolicach dołka. Może nie na idealnym dołku, ale może po pięćdziesięcioprocentowym spadku od szczytu, może po sześćdziesięcioprocentowym spadku od szczytu i polecieć kolejną hossę. Więc te osoby popełniają właśnie kolejny błąd, czyli im jest mało. Mało jest zarobić dziesięć razy, mało jest zarobić dwadzieścia razy, one muszą zarobić, aż im się zmieni życie. Czyli aż będą miały na dom, aż będą miały na otwarcie biznesu, aż będą miały milion złotych. I takie osoby po prostu zostają wiecznymi hodlerami. Mało tego, te osoby nie cieszą się tym, że zarobią na przykład pięć razy na bitcoinie, sześć razy na bitcoinie, gdzie w realnym świecie no ciężko jest zarobić pięćset do sześćset procent. Te osoby muszą oczywiście kupować altcoiny. Te osoby muszą kupować altcoiny, żeby zarobić jeszcze więcej i zapominają o tym, że kupując altcoiny bardziej ryzykujemy. No i taka ciekawostka. Ja wypuściłem moje szkolenie dotyczące hossy pierwszego grudnia. Tam przekazałem całą moją wiedzę. To jest szkolenie zrobione w taki sposób, w jaki ja chciałbym sam się uczyć. Ono było robione pode mnie, gdy ja zaczynałem z rynkiem kryptowalut. Dosłownie takie bym chciał dostać szkolenie. Od początku cała wiedza, teoria, aż po pełną strategię, praktykę, pokazanie portfolio, kiedy wychodzić, a nawet poszedłem dalej i pokazałem, w co wychodzić, żeby re- realizując zyski. No i to jest, tak jak ja, ja lubię to robić, wiedza na zasadzie wędki, czyli ja pokazałem psychologię, pokazałem dlaczego tak, a nie inaczej. No i część, część tych, tych kursantów stwierdziła, no wiesz co, no nie mamy czasu, czy mógłbyś ułożyć za nas to portfolio? Mimo że wiedza, jak to portfolio ułożyć była, trwa to około pół godziny, no nawet niech będzie godzinę dla osób z mniejszą wiedzą. Mówię, no dobra, ułożę dla Was to portfolio, jak już chcecie, no bo wiadomo, ktoś może nie mieć czasu. Niemniej jednak jak ma ktoś czas, żeby przerobić wszystkie lekcje, gdzie tam jest ile, trzydzieści ponad godzin, no to wydaje mi się, że tą godzinę ekstra znajdzie na zbudowanie portfolio, ale mówię, dobra, będzie full service, zbuduję, zbuduję dla tych kursantów takie portfolio. No i to portfolio zostało zbudowane siedemnastego grudnia. Ono w niecałe cztery miesiące, bez jednego dnia, do szesnastego kwietnia urosło dwanaście i pół raza. dwanaście i pół raza. Wkładasz dziesięć tysięcy złotych, kiedy ja przekazałem to portfolio w szóstym bonusie, cztery miesiące później masz sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Wkładasz dwadzieścia tysięcy, masz kawalerkę pod wynajem za darmo, masz spłacony kredyt. I co się okazało? Robiłem ostatniego live'a, a ludzie mówią, czy może warto jest sprzedać bitcoina, odkupić niżej, a może kupię to, a może kupię tamto. Co myślisz o tym, żeby teraz poczekać na jakiś pullback, a co myślisz o tym, żeby na przykład zapakować się w jakiś inny projekt, co myślisz o tym, żeby kupić Dogecoina na przykład po stuprocentowym wzroście, czy jeszcze warto wchodzić w to lub w tamto. Co się okazało? Tym osobom jest mało dwanaście i pół raza w cztery miesiące. Moim zdaniem to portfolio będzie rosnąć o wiele bardziej. Moim zdaniem to portfolio da naprawdę bardzo ładny zysk i zmieni życie wielu osobom, ale to pokazuje ten pewien bieda mental, że zawsze jest mało. dwanaście i pół raza w cztery miesiące to też jest mało. No i te osoby popełniają błędy, kombinują, kupują coś, co rośnie, sprzedają i ten mental biedaka, człowieka nieprzygotowanego do dużych pieniędzy, człowieka nieobytego z pieniędzmi, człowieka, który nie potrafi pohamować swojej chciwości i powiedzieć, no kurczę, no jest tak, a nie inaczej. Wchodzi, wchodzę w rynek kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, miałbym więcej, gdybym wchodził w dwa tysiące trzynastym, czasu nie cofnę. To nie jest tak, że rynek się do mnie dostosuje. To nie jest tak, że rynek teraz da mi milion złotych, bo ja wszedłem, Jan Kowalski wszedł i on ma zarobić na tym rynku milion złotych. No ten rynek kryptowalut będzie dawał coraz mniej z każdym kolejnym cyklem, jeżeli spojrzymy na przykład na Bitcoina. Nawet patrząc na te podstawowe altcoiny, no Bit, Ethereum czy też Binance Coin, jak ono urośnie na przykład Binance Coin do tysiąca dolarów, no to w kolejnym cyklu ono nie urośnie sto razy, tak jak teraz na przykład z pięciu dolarów na, na powiedzmy pięćset, tak? Nie urośnie nagle Binance Coin z tysiąca dolarów na sto tysięcy dolarów w następnym cyklu, a ludzie liczą, że, że tak będzie. Dlatego należy powiedzmy patrzeć na te pieniądze z szacunkiem, realizować zyski, nie liczyć na idealną górkę i pohamować tą, tą ogromną chciwość.
Na dobrą sprawę odpowiedziałeś tutaj e, tym pytaniem, dlaczego większość inwestorów straci pieniądze.
No tak, no bo większość inwestorów ma, powiedzmy, ten mental, mental biedny, który powoduje, że im jest wiecznie mało, mają chciwość, chcą kombinować, tu kupię, tam sprzedam. Ja ostatnio rozmawiałem z pewną osobą, która straciła przez kombinowanie na rynku kryptowalut, a że to jest no, bliższa mi osoba, która też mi bardzo mocno pomaga. Poratowałem tę osobę. Tam przekazałem troszeczkę kryptowalut, żeby mogła się odkuć, no bo to było bardzo, <laughs> w bardzo niefortunnym momencie została zjechana przez dźwignię. Nauczyła się oczywiście na swoim błędzie. No i po jakimś czasie rozmawiałem z tą osobą, a to jest dobry w miarę trader. No powiedzmy, nie zajmuje się full-time tradingiem, a jest, jest powiedzmy część kapitału przeznacza na trading. No i okazało się, że ten człowiek zrobił razy osiem te pieniądze, które mu przekazałem, więc bardzo dobry wynik. Tyle, że tutaj dźwignia, tu coś, tu kupię, tam coś, bo cały czas siedział, cały czas kombinował, nawet pracując na etacie cały czas coś tam szuka i tak dalej, bo on cały czas pracuje na etacie.
Tak, cały czas siedział ten.
No ja mówię mu, a wiesz, że portfolio pod hossę, które przygotowałem kursantom w tym czasie zrobiło razy siedem? I się nagle okazało, że nic nie robiąc, nic nie kombinując, po prostu kupując i siedząc na tyłku, ma się razy siedem, a kombinując i myśląc o rynku dwadzieścia cztery na dobę, stresując się, zrobił razy osiem. I to dobry człowiek, dobry inwestor. Więc pytanie, co robią tacy niedoświadczeni inwestorzy, <laughs> którzy nie ogarniają tego tematu, czy to jest warte po prostu. Więc, więc yy, wydaje mi się, że należy zmienić swój, swój mindset i, i nie mieć tego mentalu biednej osoby, cieszyć się mniejszymi zyskami, które wbrew pozorom i tak są kosmiczne w porównaniu do realnego świata, wychodzić partiami. Nawet teraz ostatnio napisałem post na moim Facebooku czy też na Twitterze, że jeżeli panikujecie po tych spadkach Bitcoina, bo one są normalne, mieliśmy pullback na poziomie dwudziestu sześciu procent, z pięćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu tysięcy na, na czterdzieści osiem to jest dwadzieścia sześć procent spadku. W tamtej hossie to też pokazuje e, w ogóle, jak ciężko jest zarabiać na e, kryptowalutach osobom, które inwestują za dużo pieniędzy. W tamtej hossie mieliśmy pullbacki trzydzieści jeden, trzydzieści pięć procent, czterdzieści procent i zdarzały się osoby, które mówią, ha, ten to miał fuksa, bo za wcześnie wsz-, bo wcześniej wszedł w kryptowaluty. Nie widzą tego wszystkiego po drodze, nie widzą tych pullbacków. To teraz zastanówcie się, jeżeli panikujecie przy dwudziestu sześciu procentach, to co byście robili przy czterdziestoprocentowym pullbacku? Co byście robili, jakby Bitcoin z sześćdziesięciu pięciu tysięcy spadł na o czterdzieści procent i teraz zarobią na tym rynku długoterminowo ci, którzy to wytrzymają i przetrzymają.
Łatwo jest mówić komuś, że a, wszedł w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące czternastym, ale nikt nie widzi tego, że spadł bitcoin z tysiąca na dwieście dolarów i ktoś wytrzymał i nie sprzedał. Nikt nie widzi tego, że była sytuacja, że nagle bitcoin kosztuje tysiąc czterysta, odrobił stratę i jeszcze zarobił ten ktoś czterdzieści procent i nagle wychodzi informacja, że wychodzi Bitcoin Cash i bitcoin w ciągu nocy spada na siedemset dolarów. I wtedy też nie sprzedał. Nikt nie widzi tego, że były różne pullbacki po drodze i dalej ktoś trzymał. Więc to jest już taka pierwsza rzecz, która powinna dużo dać do myślenia. A druga rzecz, jeżeli panikujecie przy tym pullbacku w tej chwili, to się zastanówcie, czy może nie zainwestowaliście za dużo, może zainwestowaliście więcej, niż jesteście w stanie stracić i z tego powodu panikujecie. No bo skoro byście zainwestowali te pieniądze, które jesteście w stanie stracić, no to czy byście panikowali? No nie powinniście raczej.
Dobra, słuchajcie, ja Wam serdecznie dziękuję za to, że nas słuchaliście. Filip, dziękuję też Tobie. My będziemy jeszcze tutaj nagrywać parę rzeczy. Jak nie zdążymy wszystkiego nagrać, to nagramy też w Meksyku kilka ciekawych tematów. Poniżej macie link do zapisu na webinary Phila. Do zobaczenia. My wracamy działać dalej. Pozdrawiamy. Cześć.
Cześć.
Jeżeli jesteś nowy na naszym kanale i chcesz kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym linkiem kliknij w nazwę naszego profilu na YouTube. Po przeniesieniu na główną stronę naszego profilu w prawym górnym rogu znajdziesz linki do giełd i portfela, z których możesz bezpiecznie korzystać.